Witajcie, kochani. Był moment, kiedy zaprezentowałam Wam ten przepiękny astrokalendarz Kasi Synal w formie właśnie książkowej. A dzisiaj mam dla Was, kochani, następny smaczek od Kasi. Astrokalendarz w formie elektronicznej. Zaraz Wam wszystko pokażę.
Dobrze, zobaczmy sobie teraz taką kartkę z kalendarza, astrokalendarza Kasi Synal. Włączyłam nam na 1 stycznia i tutaj zobaczcie, mamy podaną energię dnia, czyli jaka jest energia typu męska czy żeńska. Energia męska jest energią, która daje nam możliwość bycia bardziej aktywnym, dynamicznym, łatwiej nam się wtedy myśli, kojarzy, podchodzi logicznie, strategicznie, prawda, chce nam się działać i do tego ta faza, która tu jest poniżej podana względem faz księżyca, tu mamy fazę ekspansji i to zobaczcie, łączy się pięknie z tą męską energią, intensywny rozwój, zwiększanie wpływu, prawda. Następnie mamy księżyc w znaku zodiaku i teraz księżyc nam się zmienia co około, jak dobrze pamiętam, 2 czy 3 dni, także tutaj warto też mieć świadomość, jaki znak zodiaku w tym księżycu nam występuje, bo też to ma bardzo duży wpływ na naszą codzienną energię. I tutaj mamy to każdego dnia zaznaczone, więc jest to cudowne. Oczywiście jest to coś innego niż słońce, prawda, w znaku zodiaku. To mówię dla osób, które tu może są początkujące albo nie do końca jeszcze się orientują w astrologii, w tych różnicach. Na przykład 1 stycznia słoneczko, jeżeli chodzi o znak zodiaku, to jest koziorożec, prawda? Dalej mamy, zobaczcie, aby czuć się dobrze. Co tutaj można robić? Tutaj 1 stycznia akurat mieliśmy dzień, kiedy warto było rozwijać umiejętności komunikacyjne, spotykać się z innymi ludźmi, uczyć się nowych umiejętności, prawda? No i teraz później mamy, zobaczcie, dobry dzień na. I tutaj jest już jakiś pierwszy temat, na przykład co się dzieje na naszym niebie, czyli Merkury, kwadratura Neptun. I zobacz, obok jest ta fajna emotka taka z, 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 prawda? Czyli generalnie co to nam wnosi? No właśnie, jakieś troszkę zwolnienie tempa, odpoczynek, refleksja, medytacja. I zobaczcie, ile tu jest tych informacji. Wiemy wtedy, że tak, z jednej strony mamy energię męską, fazę ekspresji, prawda, że chciałoby się działać, no ale co tu się dzieje? Merkury, czyli ta planeta intelektu, wymiany komunikacji w kwadraturze z Neptunem zmusza nas do tego, żebyśmy jednak to tempo troszkę zwolnili. Zobaczcie, jak ważne tu są informacje, prawda?
Patrząc dalej, planetarne cykle. I że tutaj na przykład Merkury w Koziorożcu, który ma tutaj ten cykl od 1 stycznia do 20 stycznia i dobry czas na. I znowu mamy tutaj wyszczególnione kwestie, prawda? Oczywiście to jest tutaj jakaś część tych informacji, prawda, które najważniejszych, tak bym powiedziała, które Kasia Synal, autorka, tutaj nam wstawia na każdy dzień, bo wiadomo, że każdego dnia dzieje się dużo, ale ona najważniejsze rzeczy nam tutaj wstawia, żeby nas po prostu to mogło wesprzeć w danym dniu. I teraz zobaczcie, na końcu mamy jeszcze informacje pochodzą z publikacji AstroKalendarz Pro, no tu akurat 2026 przez Kasia Synal i tu na dole widzicie dwie strony internetowe Kasi, gdzie można się zgłosić, żeby sobie astrokalendarz, czy tą wersję książkową, czy tą wersję elektroniczną zakupić, czy też inne produkty, bo Kasia jest też astrologiem, maluje obrazy, takie mandale, także kto ma ochotę, możecie sobie sprawdzić, kto jeszcze nie zna, prawda? I słuchajcie, mi ten astrokalendarz bardzo pomaga w ustalaniu terminów, ponieważ pracuję z energią, bardzo dużo pracuję z energią, pracuję z magią, pracuję z alchemią, pracuję właśnie z tymi subtelnymi, jak to powiedzieć, no energiami, tak powiedzmy. W związku z tym dla mnie, słuchajcie, to są kluczowe informacje. We wcześniejszych latach korzystałam tylko z tej książkowej wersji właśnie astrokalendarza Kasi Synal i naprawdę jestem w nim absolutnie zakochana, co możecie usłyszeć i zobaczyć <laughs> w recenzjach, które już trzeci rok z rzędu teraz robiłam. W tym roku właśnie Kasia też poprosiła, żebym zaprezentowała Wam tą wersję elektroniczną, co mnie niezwykle cieszy, kochani, bo jest ona cudowna. Jest to kolejny produkt Kasi, w którym jestem absolutnie zakochana. Jest to produkt, który pomaga mi właśnie świadomie ustalać spotkania i zobaczcie, ponieważ to jest właśnie, już Wam pokażę więcej, dajcie mi momencik. Dobrze, teraz Wam pokażę, kochani, taki widok na cały miesiąc. I tu widzicie te wszystkie żółte kreseczki, to są wpisy od Kasi Synal z astrokalendarza. Na przykład tutaj 2 marca, prognoza na ten tydzień i później energia dnia. Tam już widzieliśmy energię dnia, to jeszcze zobaczmy prognozę na cały tydzień, to co mamy, prawda? I tutaj zobaczcie, mamy informację, w jakim znaku jest słoneczko w tym czasie, co tutaj najlepiej zrobić, są podpowiedzi, prawda? Na przykład są też połączenia, że na przykład tu Merkury w rybach, Prawda, i co w to, no i jeszcze w retrogradacji, i co to wnosi, jakie pomysły wracają do Ciebie, na przykład zapytanie, prawda, można sobie odpowiedzieć. Później mamy kolejne, że Wenus w rybach, zobaczcie, że Mars w rybach i pytania na przykład, czy jak najlepiej wykorzystać ten czas, prawda? I to jest fantastyczne w moim postrzeganiu, bo można sobie dzięki temu lepiej planować, prawda, dzień, cały tydzień na przykład. No i oczywiście też jest energia dnia, podobnie zrobiona, tak jak wcześniej Wam pokazałam. Oczywiście te aspekty często też się tutaj, jak widzicie, Księżyca na przykład pokazują, prawda, różne, które dają nam znowu informacje, co robić, czego nie robić, jak planować sobie ten czas. I kiedy kalendarz Google zrobisz tak w dół, to tutaj wtedy troszeczkę widzisz, co jest napisane. I na przykład zauważcie, że 19 marca tutaj mamy nów, prawda? W rybach, jak dobrze odczytuję, sprawdźmy sobie. Dokładnie, nów w rybach, prawda? Zobaczcie, jak szybko mogę sobie sprawdzić, gdzie mamy nów, a gdzie mamy z kolei, prawda, pełnię księżyca, więc jest to naprawdę fantastyczne, że jest coś takiego, taki produkt, który pomaga mi, osobie, która pracuje z energią, właśnie w tym fajnym planowaniu spotkań, tych konkretnych, prawda, bo różne mam spotkania, różne oferty i dla mnie jest też ważne, żeby właściwie ustalić te spotkania w właściwym dniu, przy właściwych energiach. No i oczywiście do tego kalendarza Google, bo to jest w oparciu na kalendarzu Google, tak jak już wcześniej wydaje mi się, że wspominałam, wpisujesz sobie swoje, na przykład ja tu takie przykładowe dałam, wiadomo, w marcu jeszcze nie planuję, ale bo w styczniu to nagrywam, ale tu wpisałam na przykład, że spotkanie moje o 10, wtedy inny kolorek sobie tu zaznaczam i wiem, że to jest moja kwestia, prawda? A te inne są właśnie od Kasi z tego astrokalendarza. Powiem Wam, że naprawdę korzystam z niego od końca grudnia, bo tak tutaj ten astrokalendarz otrzymałam elektroniczny od Kasi i naprawdę już wielokrotnie pomógł mi zaplanować zarówno właśnie te spotkania indywidualne, pracę, którą się zajmuję, no jakże i takie kwestie prywatne, które też często wymagają właściwej oprawy, właściwej energii. I naprawdę ten astrokalendarz jest niesamowicie wspierający.
Tak,
Jeszcze jeden element, który właśnie chciałabym Wam bardziej przybliżyć, to jest opis, jaki Kasia robi przy pełni, czy też przy nowiu księżyca. No tutaj akurat otworzyło mi się na 3 marca i mamy w podglądzie pełnia w Pannie i całkowite zaćmienie księżyca. Zobaczcie, mamy stopnie podane cudownie. I później mamy tutaj tak zasygnalizowane, prawda, co to wnosi.
Czego się można spodziewać, co jest dobre, żeby wtedy wykonać, a co lepiej na przykład sobie w tym czasie odpuścić. I to jest, zobaczcie, jaka długa informacja. Później mamy pełnia, czym jest. Tu jest bardzo fajna informacja, co zasiewasz, później 6 miesięcy później się nam pokazuje, jakie widzisz korelacje, pytania na końcu, które można sobie odpowiedzieć, są fantastyczne. Także ja bardzo, kochani, jestem zachwycona i naprawdę jest to coś, co uwielbiam i co z ręką na sercu mogę zaproponować jako coś fantastycznego, właściwego i bardzo wspierającego. Naprawdę jest to zrobione cudownie i co najważniejsze, kochani, wszystko mamy w języku polskim, bo jest bardzo dużo różnych produktów w innych językach, szczególnie w języku angielskim, ale to, że mamy taki produkt po polsku, to jest coś naprawdę wyjątkowego w moim postrzeganiu. Jestem niezwykle wdzięczna, że Kasia Synal zrobiła dla nas tak fajną podpowiedź tutaj.